Sytuacja z poziomem rzek będzie taka, że będzie niestety w bardzo wielu miejscach ponad stan alarmowy. W poszczególnych powiatach będziemy to monitorować. Stan alarmowy to jest jedno, wykroczenie rzeki z koryta to jest drugie i to też się może zdarzyć, zwłaszcza powyżej zbiorników retencyjnych i tutaj zwracam uwagę na te lokalne możliwości podtopień. Jeszcze osobną sprawą są też aglomeracje, miejsca miejskie, które są zabetonowane, których są deszczówki czy też kanalizacja deszczowa, która niekoniecznie jest w stanie przyjąć taką ilość wody i to o tym też rozmawialiśmy i dlatego jest z nami też pan prezydent Wrocławia, największej aglomeracji, aby powiedzieć, że też oczywiście Wrocław jest na to przygotowany i tutaj już nie będę mówił za Wrocław, natomiast przed chwilą na sztabie kryzysowym dostaliśmy pełną informację, jak ten samorząd jest przygotowany do ewentualnych sytuacji kryzysowych. Oczywiście na sztabach też są obecni przedstawiciele, po pierwsze służb, które zadeklarowały pełną możliwość i mobilizację. Jesteśmy w stanie sięgnąć także w sytuacjach, jeżeli to będzie potrzebne, po Wojska Obrony Terytorialnej oraz sprzęt wojskowy. I rzeczywiście taka możliwość istnieje i być może będziemy z tej możliwości korzystać, aby już się przygotować na niektóre miejsca, zwłaszcza jeśli chodzi o to Przedgórze Sudeckie. Są na sztabie też zostaliśmy poinformowani przez Urząd Marszałkowski, przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, przez Kolej, PKP, że są przygotowani, wszyscy mają dyżury już całodobowe i jesteśmy w stanie reagować na ewentualne wylania, zamknięcia jakichś dróg. I tutaj też deklaracja pomocy policji, która też jednak zwiększa swoje stany osobowe. Wszystkie wydziały zarządzania kryzysowego w poszczególnych powiatach i oczywiście w Urzędzie Wojewódzkim zwiększają swoją liczebność, są całodobowe pilnowania, aby sytuację można było rzeczywiście spilnować. Natomiast co jest jeszcze ważne, to jest także to, że będzie też zwiększona liczba osób, jeśli chodzi o Centrum Powiadamiania Ratunkowego, bo spodziewamy się też, że będzie takich informacji więcej. Do tego też jesteśmy przygotowani, że jeżeli będziecie Państwo dzwonić, To będzie większa liczba dyspozytorów dla potrzeb mieszkańców. Ważna rzecz, przygotowujmy się. Miejmy nadzieję, że nic się poważnego bardzo nie stanie. My oczywiście jesteśmy i służby są przygotowane do tego, natomiast bardzo bym prosił Państwa, wszystkich, którzy Państwo, słuchaczy i telewidzów, abyście Państwo przygotowali się też do tego, żeby po pierwsze stosować się do wszystkich zaleceń zarządzania kryzysowego gminnego. Aby się do tego stosować, potrzebujecie Państwo mieć kontakt. Bardzo proszę, żebyście zaopatrzyli się w jakieś odbiorniki, które są możliwe, działające na baterię. To także może być telefon, który każdy ze sobą ma, ale bardzo proszę, żebyście Państwo naładowali też swoje baterie, skorzystali z baterii, przygotowali sobie ewentualnie jakieś źródło światła, jakieś latarki, bo może się zdarzyć, że przez jakiś czas, przez takie sytuacje kryzysowe może zabraknąć prądu. Bardzo proszę też o przygotowanie się i mimo wszystko jednak w każdym momencie powinniśmy mieć jakiś zapas żywności, zapas wody, nawet jeżeli takiej zapowiedzi jak dzisiaj nie ma, a dzisiaj już szczególnie. Bardzo bym prosił, żebyście Państwo byli też na to przygotowani. Natomiast to są wszystko pewne zapowiedzi, środki ostrożności i co ważne, jesteśmy oczywiście razem ze służbami na tą sytuację przygotowani i bardzo prosiłbym też Państwa, abyście słuchali swoich sztabów w swoich gminach.
Na dzisiaj na godzinę 12 zdarzeń związanych z tą aurą, która nas otacza, było 15 na całym województwie. 12 z nich to były złamane gałęzie drzewa na drodze, 3 były związane bezpośrednio z deszczem. Jeden to był zapchany przepust drogowy, a dwa zerwane, lekko uszkodzone dachy na dwóch szkołach, w Boguszowie Gorcach i w Kamiennej Górze, i tam dochodziło do zalewania lekkiego szkoły.
Gdyby te opady nie ustały, a mamy takie prognozy, czy Straż Pożarna jest w 100% przygotowana na odparcie tej nawałnicy?
Straż Pożarna jest w 100% przygotowana na odparcie tej nawałnicy. Problemem może być, jeżeli te opady, o których mówimy, i te ilości wody pojawiłyby się w bardzo małym czasie, bo jeżeli to będzie rozłożone na 3 dni, te planowane ponad 300 mm na metr kwadratowy, to myślę, że sobie spokojnie z tym poradzimy. Zagrożeniem dla nas największym, też dla mieszkańców, są te szybkie powodzie, które pojawiają się w górach, intensywne opady w jak najkrótszym czasie.
A miejscowości położone w miejscach podgórskich, czy mają się mieszkańcy czego obawiać?
Mieszkańcy muszą obserwować aurę przede wszystkim i komunikaty, które do nich przychodzą. Nie możemy powiedzieć, że się nie mają czego obawiać. W każdym miejscu mogą wystąpić anomalia i może się okazać, że tam, gdzie nie spodziewaliśmy się największych tych opadów, tam one mogą wystąpić. Także apel do mieszkańców, żeby obserwowali, co się dzieje i czytali komunikaty, które dostają i bezpośrednio współpracowali z zarządzaniem kryzysowym z danej gminy albo powiatu.
Panie wojewodo, chciałabym zapytać o poziom zagrożenia dzisiaj.
Powiem tak, często dostajemy różnego rodzaju alerty, teraz bardzo proszę o potraktowanie ich poważnie. Przewidywane opady w ciągu 3 najbliższych dni około 300 litrów na metr kwadratowy to jest poważna ilość wody i nawet jeżeli nie będą nawalnymi deszczami, to i mogą spowodować lokalne podtopienia, zalania, niekoniecznie nawet z rzek, ale mogą na przykład spływać z jakichś gór, które są obok jakimiś, czy nawet z pól uprawnych, więc trzeba potraktować to poważnie.
Służby pana wojewody oczywiście są do tej sytuacji przygotowane.
Służby wojewody, służby zespolone, czyli i Straż Pożarna, i Policja, i RZGW, i tak dalej, i tak dalej, mógłbym wymieniać, są rzeczywiście przygotowane, dlatego to sprawdzamy codziennie, raz lub dwa razy dziennie się spotykamy. A co jest ważne, też wszystkie służby samorządowe też są przygotowane i mam nadzieję, że na przygotowaniu się skończy, ale jednak przewiduję, że lokalne jakieś powozie, wystąpienia też rzek, czyli to będzie gdzieś koło soboty, mogą być większe, no to tutaj możemy się spodziewać takich miejsc, gdzie trzeba będzie reagować.
Prognozy pogody mówią o tym, że ta sytuacja, kiepska sytuacja pogodowa może eskalować.
Może eskalować, musimy przyglądać się temu na bieżąco. Niestety jeszcze w dalszym ciągu prognozy są skuteczne, o ile są krótkie, czyli na jutro, na pojutrze, a już za 3 dni już może się to wszystko zmieniać. Wystarczy, że wiatr się zmieni i możemy wtedy mieć nie 3 dni opadów, tylko więcej. Będziemy na bieżąco to monitorować.
Nasza sytuacja w dużej mierze zależy od tego, co się dzieje w Czechach.
W dużej mierze, ale nie przeceniałbym też tego, ponieważ w większości od Czechów dzielą nas góry, woda płynie w jedną stronę. Natomiast są też takie miejsca, gdzie rzeczywiście jest dopływ Odry i częściowo to, co spuszczają Czesi ze swoich zbiorników retencyjnych, ma wpływ na poziom wód u nas, ale jesteśmy w stałym kontakcie i oczywiście teraz spuszczenia wody są przed falą powodziową, więc teraz przepuszczamy tę wodę, żeby móc przyjąć ewentualne fale powodziowe, które powinny się zmieścić w zbiornikach retencyjnych.